Powiada nasz współbrat ojciec Jakub, że pycha z nieba spycha. Do tej pychy, która z nieba spycha, można dołączyć jeszcze fałszywą pokorę. Pokój i dobro. Moi drodzy, pewnie jest wiele przeszkód na naszej drodze do Pana Boga. Jest wiele przeszkód, które utrudniają czy uniemożliwiają człowiekowi otwarcie się na Boże miłosierdzie. I z pewnością jest tak, że te przeszkody pojawiają się ze strony człowieka. Pan Bóg w swojej miłości, w swoim miłosierdziu jest zawsze otwarty na drugiego człowieka, o ile człowiek chce z tego daru Bożego miłosierdzia, Bożej miłości skorzystać. I pewno moglibyśmy próbować tutaj identyfikować różne postawy, różne zachowania, które mówią nam o tym, że człowiek mówi Bogu nie. Człowiek może zamknąć się na Bożą miłość. Kardynał Ratzinger w jednym ze swoich rozważań mówi o dwóch takich przykładach, które można łatwo scharakteryzować. Dwóch przykładach, dwóch osób, które mówią Bogu nie. Jedną z tych osób jest Judasz, drugą jest święty Piotr. I jeden i drugi w pewnym sensie zamyka się na dar Bożej miłości, na dar Bożego miłosierdzia. Jeden poprzez swoją pychę, drugi poprzez swoją fałszywą pokorę. W jaki sposób kardynał Ratzinger to wyjaśnia i uzasadnia i tłumaczy? Posłuchajcie proszę. Tam, gdzie Bóg nie stawia żadnych granic, tam granice może postawić człowiek. Dwie z nich są łatwe do uchwycenia. Pierwsza granica, pierwsze nie, to nie Judasza. Mamy tu do czynienia z odmową spowodowaną chciwością, samouwielbieniem, które sprzeciwia się Bogu. Istnieje ludzkie nie, gdy się samemu chce stworzyć świat, nie pozwalając obdarować się poprzez miłość Boga.
Raczej pozostać dłużnikiem, niż płacić monetą, która nie nosi naszego własnego wizerunku. Tego chce nasza suwerenność, pisał Nietzsche. Wielbłąd nie przejdzie przez ucho igielne, ponieważ podnosi niejako swój dumny garb i nie jest w stanie przejść przez bramę miłosierdzia Bożego. Musimy się tedy pytać siebie, czy nie jesteśmy podobni do tych, którzy z powodu samouwielbienia i pychy nie są w stanie dać się oczyścić i obdarować przez uzdrawiającą miłość Jezusa Chrystusa. Obok tych wypaczeń pochodzących z pychy i chciwości istnieje też niebezpieczeństwo pobożnych, których patronem jest jakoby święty Piotr. Istnieje fałszywa pokora, która nie chce wielkiej łaski Boga zniżającego się do nas. Fałszywa pokora, za którą ukrywa się pycha, nie chce przebaczenia, lecz chce wszystko osiągnąć mocą własnej zasługi. Fałszywa pokora i pycha nie chcą miłosierdzia Bożego. Ale Bóg nie chce fałszywej skromności, która odpycha Jego dobroć. Pragnie pokory, która chce dać się oczyścić i staje się też czystą. To jest sposób, w jaki On się nam daje. Bardzo ciekawa myśl kardynała Ratzingera, bardzo ciekawe spojrzenie na Judasza i na Piotra. Jeżeli o Judaszu wiemy, przynajmniej tak go charakteryzujemy, że był człowiekiem chciwym, że był złodziejem, a więc w pewnym sensie był też taki zadufany w sobie, był pyszny, to może nas zaskakiwać spojrzenie na świętego Piotra. Ratzinger powiada, fałszywa pokora i pycha nie chcą miłosierdzia Bożego. W Piotrze było coś z tego człowieka, który miał własną wizję życia, który nawet pouczał Pana Jezusa, któremu się wydawało, że osiągnie wiele dzięki swoim jakimś zasługom, dzięki swoim umiejętnościom. Pamiętamy dobrze, że kiedy poczuł się taki pewny i chciał pójść po jeziorze, nagle zaczyna tonąć, woła: Panie, ratuj. Więc gdzieś w Piotrze to poczucie własnej wielkości, poczucie własnych umiejętności, własnych zdolności na pewno dawało się we znaki. Piotrowi się wydawało, że być może sam sobie poradzi. Musiał się uczyć mistrza, musiał się uczyć Jezusa, musiał się uczyć swojego Pana, który ciągle mówił Piotrowi: pójdź za mną, tam jest twoje miejsce, z tyłu za mną, nie będziesz szedł przede mną, nie będziesz mnie wyprzedzał, nie będzie po twojemu.
Czasami tak w naszym życiu jest, że wydaje nam się, że wiemy lepiej, co należy robić, jak należy postępować, że dzięki swoim osiągnięciom, dzięki swoim wysiłkom, dzięki swoim talentom, dzięki swojemu zaangażowaniu jesteśmy w stanie wiele osiągnąć, zapominając, że wszystko jest darem, że miłość Boża jest darem, że miłosierdzie Boże jest darem, że to pochodzi z góry, że to pochodzi od Boga i że jest to darem darmowym i że ta miłość Boża, która jest darem, jest miłością, która chce nas oczyszczać. Jeszcze raz powiedzmy te słowa kardynała Ratzingera. Fałszywa pokora i pycha nie chcą miłosierdzia Bożego. Ale Bóg, jak pisze kardynał Ratzinger, nie chce fałszywej skromności, która odpycha jego dobroć. Bóg pragnie pokory, która chce się dać oczyścić i staje się też czystą. Bóg nie chce fałszu z naszej strony. Bóg nie chce zakłamania. Bóg chce nas obdarowywać swoją łaską, swoim miłosierdziem. Bóg chce nas oczyszczać. Oczywiście nasza duma, nasza pycha będzie nam też podpowiadała, że no a dlaczego ja mam się dać oczyścić? Dlaczego ja potrzebuję tego Bożego miłosierdzia? Przecież jestem okej, przecież się staram, przecież podejmuję trudy. Tak, trzeba pamiętać o tym, że Boże miłosierdzie jest czymś, co jest nam dane z góry. Boże miłosierdzie jest darem od Boga. Oczywiście my z tym darem, z tą łaską Bożą współpracujemy, ale to jest nam dane. Bóg chce nas obdarzyć swoją miłością, Bóg chce nas przemieniać, Bóg chce nas oczyszczać. To jest właśnie Jego dar. To jest działanie Boga. To jest działanie, które sprawia, że my stajemy się coraz lepsi, że my stajemy się coraz bardziej doskonali, że dążymy do człowieka doskonałego. To jest nasze powołanie, by być dziećmi światłości. To jest nasze zadanie, ale sami tego nie osiągniemy. Dlatego potrzeba nam pokory, tej zdrowej pokory, tej dobrej pokory, tej pokory, która uzmysławia nam, kim właściwie jesteśmy i że sobie sami w życiu nie poradzimy. To święty Franciszek modlił się modlitwą człowieka pokornego, bardzo ją lubię, bardzo prosta w słowach, a jakże głęboka w treści. Kim Ty, Panie, jesteś, a kim ja? No właśnie, kim ja jestem? Sam sobie w życiu nie poradzę. Sam sobie w życiu nie poradzę. A zatem, moi drodzy, zamiast podobnie jak Judasz, czy jak Piotr w pewnym etapie swojego życia mówić Bogu nie, uważając siebie za samowystarczalnych albo uważając siebie w swojej pysze za tych, którzy nie chcą służyć Panu Bogu, którzy nie chcą się Mu powierzyć, zamiast mówić Bogu nie, otwórzmy się na tę Jego miłość miłosierną, która nas przemienia, która nas oczyszcza. To jest dar od Pana Boga.
Tym darem Bóg chce nas obdarować. Bóg chce nas obdarować swoją miłością. Nie stawiajmy granic Bogu, nie stawiajmy granic Bożej miłości. Stańmy w prawdzie i powiedzmy: tak, Panie, tak, Panie, ja też potrzebuję oczyszczenia, ja potrzebuję Twojej łaski. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem.